Cześć, widzowie. Ta osoba w niebieskich włosach to jest mój kuzyn. Dzisiaj udajemy od zera do milionera. Chodź. Niestety go nie słychać. On ma normalnie mikrofon, ale niestety go nie słychać. Jak coś, to przepraszam, że no mam lekką chrypę. Więc idziemy błagać ludzi o hajs. Prawda, Tomek? Jak coś powiedział teraz tak, no bo jak mówiłem, nie ma mikrofonu. Więc to jest po prostu pierwszy odcinek z głosem. Dobra, Tomek, chodź się teleport. No w sumie tutaj niech zostanie. Gdzie ty, Tomek, jesteś? <laughs> Dobra, ja też wbijam i kradnę żarcie. Żareło, żarełu. Jaki? Oh shit. A, typiara zamiast dać mi bana, dała mi roommate'a. Beka. Mnie, mi dała serio roommate'a. O nie, chcę go wywalić z domu. Zaczekajcie, ja napiszę Robux. Mm. Powiem, jak chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie pod tym odcinkiem jedną łapkę w górę. O Jezu, ja niestety muszę iść, no bo mnie wywalili z mieszkania. Jak coś, widzowie, to sorki, że teraz tak gadam, no bo po prostu do właśnie mojego kuzyna w prawdziwym życiu i w zabawie. Więc następny odcinek to może będzie z serii Pogromcy Mitów, dobrze? Widzowie. Więc kolejny odcinek z tej serii i jedna łapka w górę. Tomek, chodź z tego domu. No okej, już. Dobra, sorki, widzowie. Po prostu mam trochę problemy z moim kuzynem, no bo już jest przy airport. Więc jak coś. I ukradł motor, o Jezu! Dobra, więc widzowie, dodawajcie mnie do znajomych. Nick Czerwony Kokosik. Nie wiem, głupi, ale zobaczcie sobie. Ten nick, ten pierwszy to ja. Więc dodawajcie jak coś. Kiedyś, może kiedyś, jak będę miał więcej Robuxów, zrobię właśnie live'a. I rozdam parę. No okej, to ja, Tomek, ja też już jestem przy. No i przejechał se tym motorem. Dobra, chodź, Tomek, kupimy sobie zdrapki.
Widzowie, to chodźmy tutaj. Uznajmy, Tomek, że z tego tutaj wychodzą zdrapki. Tutaj, tutaj. Zdra... Zdrapka. Zdrap, zdrap, zdrap. 5 zł, nie wierzę, jak dużo. Dobra, kolejną kupuję. Zdrap, zdrap, zdrap. Kolejne gdzieś. Teraz 10, super. A ty ile wygrałeś? To jest, ale super. Kolejną zdrapuję. Siup, siup, siup. <gasps> 1000 złotych, widzowie! Jeszcze jakaś typiarka dała mi tyle hajsu, what? Co? Co wygrałeś? Okej, zaczekajcie, bo mój kuzyn ma awka, więc zaraz wróci. Teraz se z niego ponabijamy. O, to słabo, no bo mój kuzyn musi kończyć, więc. Dobra, widzowie, to jest taki wstępny odcinek, więc jak chcecie dłuższe, takie naprawdę długie, no to zostawiajcie lajki w górę. Narka!